Tak, siódemka. I chciałbym jeszcze...
Jak
<laughs>
Nie,
Molo by posiadało, wiadomo, barierki. I ja bym chciał, żeby było 777
Bariery.
barierek, nie. Po prostu wykonanych z pleksji takich tablic, tak jak teraz mamy na mieście podświetlanych diodami LED. I przykładowo, jeżeli wybudowalibyśmy molo w 2018 roku, to do tego momentu wyłonilibyśmy, strzelam, 750 wydarzeń, miejsc, osobistości, które można by było uwiecznić na tablicach. A kolejnych tam 27 wszyscy wybieraliby co roku. To jest taka myśl, żeby zawiązać społeczeństwo, tak, żnińskie. Wybieraliśmy najlepszą imprezę albo osobistość i całość zakończyłoby się w 2040 roku, gdzie obchodzilibyśmy 777-lecie miasta. Cały czas siódemka. Chciałbym to po prostu zawiązać i tak to akurat wyszło.
I koszt też 777 milionów, tak?
Tego nie wiem. Tego nie mam pojęcia. Tak?
Ja na pewno bym nie chciał, żeby mi tam chodzili po moim pomoście.
A ja